Dzień dobry, witamy!
Dzień dobry, kolejny odcineczek z naszą paczunią.
No pierwsze pięć zdrapek Łuki drapał. Piątka, poczekajcie, tak wam pokażę. Piąteczka pusta. Czwóreczka pusta. Trójeczka pusta. Dwójka. Siódemeczka, trzy dyszki. I jedyneczka pusta.
Także na moim odcinku słabiutko.
Trzy dychy. Oprócz tego, no, drapał jeszcze bonda z tej zdrapki.
Też był pusty.
No i stwierdziłam, że będziemy co odcinek drapać jakiegoś bonda.
Co?
Tak, będziemy drapać siódemeczki z obojętnie jakich zdrapek, bądzik.
Naprawdę? O, ale sobie Miśka wykombinowała.
Tak sobie wymyśliłam, to mamy, wygrywamy z bondem.
No ty masz. To ty dzisiaj też dwa bondy walniesz. Nie, ja, ja jednego wtedy walnąłem.
No jednego, no. O.
Ty dzisiaj masz dwa. To ty, to ty jesteś lepsza.
I słuchajcie, ja muszę tutaj oderwać sobie.
Tu masz koniec, no to Miśka rwij.
No to rwę.
Czy, czyń honory.
Jejku, jak ja się nie mogę doczekać, jak będę ją drapać, wiecie?
A ja się nie mogę doczekać, jak ja ci zadzwonię. Oby dzisiaj te X-y.
Szóstka, siódemka moja. Poczekaj, siódemka moja. Co jeszcze moje?
osiem, dziewięć i dziesięć.
Osiem.
Ach, ten dźwięk rozrywanej paczki. Chyba, chyba mógłbym pracować w kolekturze i je takie, takie rozrywać codziennie.
Poczekajcie. Dziewięć.
<laughs>
Dziewięć i...
I dyszka, kochani.
I dziesięć. No te czekają.
Te czekają, te czekają.
Tu mam, ojej, jak ja się nie mogę doczekać.
Kochani, pierwszy raz taką pakę walnęliśmy.
Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
dziewięć. No dobra, no to najpierw popisz.
Mi po... Ja sobie będę brała po kolei.
O, już, już sobie Miśka ustaliła, już sobie Miśka.
O tak sobie wezmę. Teraz weźmiemy sobie, wygrywamy.
I przybliżamy. No, bądziku, może w rękach Kini będziesz bardziej łaskawy.
Bądzik. A szukamy trzynaście, siedemnaście, trzydzieści dziewięć, trzydzieści dwa i dwadzieścia trzy.
Proszę, proszę.
A mamy o, dwanaście, dwadzieścia pięć, blisko trzydzieści jeden, dwadzieścia jeden oczko i dwadzieścia dziewięć,
Kochanie, uważaj na kontrolę.
trzydzieści sześć, dwadzieścia osiem, piętnaście nie ma, no nie ma i trzydzieści osiem blisko.
Bliziutko.
dziewiętnaście. Zobacz, czternaście.
Zobaczcie.
Pięknie!
U Kini bądzik wygrany.
Dwadzieścia dwa i trzydzieści siedem.
No to chyba, chyba Miśka będzie bondy drapała.
Ha, ha. Trzydzieści pięć. Szesnaście. Dwadzieścia cztery.
Ja nie mogę.
Osiemnaście i jedenaście.
Ale krążymy. Ale centralnie na środeczku trzynastka twoja.
A mamy?
Wow!
Ło, pompony! <laughs>
Pompony! Ale bądzik!
Ja nie wierzę!
Kinia! No ja nie wierzę, kochani. Tutaj Giga siedem leży, a my pompony rzucamy na wygrywamy?
No zobacz!
Lewy się obudził? Co się dzieje, kochani? Lewy się obudził.
Ja nie wierzę, ale dobry pomysł z tymi bondami.
No, siedem...
Sprawdzimy różne zdrapki, różne.
Siedem dych w tej zdrapce?
Co będzie z siódemką, to biorę.
Siedem dych w tej zdrapce. Nie wierzę i to trzynastka. <laughs> Ja się kręcę.
No ale sztos.
Pod trzynastką. No to kontrolne.
Słuchajcie, kontrolne J, J, J.
J J. J J. <laughs> Ale zdrapunia.
No pięknie. No dobra, to na bok, bo tego na podsumowanie.
Do mnie, do mnie, do mnie. Wygrane do mnie, do mnie.
Dobrze, na podsumowanie nie bierzemy, tylko te, te giga.
<laughs> Nie bierzemy. Znaczy nie no, pokażemy, że, że było coś takiego, wiesz, pokażemy.
Słuchajcie, no to co?
Szósteczka!
Szósteczka!
Zaczynamy Giga siedem. Ciekawe, jaki jutro bądzik Miśka przygotuje.
Przybliżymy troszkę.
Siedem dych, o ciepieru.
W szoku jesteś, co?
No ja? No pewnie, że ja jestem w szoku.
Ja też.
Nie mogę. Pięknie.
Ja mówię, odczaruję te bondy trochę.
No i, no i tobie się udało.
O!
Rybka.
Ale dziwnie drapie ten drapak.
Nie dziwnie, tylko tak zaczęłaś. Zaraz będzie lepiej.
Lupa. Księżyc.
O, widzisz, jak ładnie za chwilę się drapie?
Autko. No zafirka, właśnie, zafirka.
Twoja, twoja.
Wisienki. Portfel.
No życzę ci dzisiaj pomponów drugi raz.
Serce dla ciebie, mężu.
Och, dziękuję.
Pierścionek mi kup.
<laughs> Historię ułoży. <laughs> Miśka z babcią.
W kości zagramy. Truskawki pojemy.
Z szampanem. <laughs>
<laughs> Samolotem polecimy.
O los.
Ojejku. Świat zwiedzimy.
Świat zwiedzimy, tak jest.
<laughs>
Zobaczcie, jakie dobre humory przy kawuni.
Kawkę popijemy.
Przy kawuni.
Jaskółki odwiedzimy.
One nas odwiedzają codziennie.
No dobra, korale jeszcze mi kupisz i koniec. Ja już nic nie wymyślam. Klucz.
Klucz. Koniec wymyślania.
Koniec, tęcza. No gdzie, gdzie te wygrane?
Bierzemy się za wygrane.
Piórko. Gitara. Drzewko.
Banany. Ja właśnie kupiłam owoce, nie jesz. Kupiłam.
Zjem.
No właśnie. Ale chipsy to pierwsze lecą do miski. Jabłuszko, bananka proszę zjeść.
Ty, ty uważaj na kontrolne chipsie, ty.
Zegarek. Ananas. Cytrynka. Czapka. Kotek.
Kociak.
Dzwonek i...
I radyjko.
i radio.
A co w bonusiku? No, sprawdzamy.
A co w bonusie?
Sprawdzamy, co tutaj. Tu mamy znowu rowerki najczęściej tu mamy póki co.
Rowerek! Dobra, to gdzie te kontrolne? To o, tutaj mam, zobacz.
Mamy N i E.
E N.
No dobra. Czyli na razie szósteczka, kochani, od dwójki nie było żadnej wygranej, czyli jest szansa w tym twoim bądziku też.
No, bądzika mam.
Czyżby dzisiaj bądziki rządziły na tym odcinku?
No, zobaczymy. <clears throat> Jeszcze mamy <clears throat> siódemkę, ósemkę, dziewiątkę, dziesiątkę.
No. Mhm, dopiero pierwsza z pięciu.
Może strzał dziesiątkę będzie? Zobaczymy.
O właśnie. A mamy.
Radio. Kot. Księżyc. Rybka.
Życzę ci tutaj tego X-a.
Ananas. Winogronko. Kawunia. Korona. Czapka. Jaskółka. Kość. Piesek. Banany. Wiśnie. Dzwonek. Pięknie!
Siódemka w siódemeczce w bądziku.
A bondy mnie lubią. Ja muszę drapać bondy.
<laughs> Chyba tak.
Zobacz.
Kochani, mamy wygraną.
Gwiazdka.
Serduszko dla ciebie teraz, dla Kini.
Serduszko.
<laughs>
Cytrynka. Piórko. Zafirka nasza.
Nasza Zafircia.
Lupa. Arbuz. Gitara. Klucz. Pierścionek. Pik. Tęcza. Portfel.
I jabłuszko.
I jabłuszko. A w bonusiku co? Słoneczko.
Już było, już było słoneczko.
Dobra.
No i co w tej siódemce?
Co w tej siódemce?
Przybliżamy?
No możemy.
Czekajcie.
Co ty robisz mnie tu?
Przybliżamy, bo tu może jakieś pompony polecą. Kto wie? Wow!
sześćdziesiąt!
No to pięknie! Kinia ma dzisiaj bondy z pomponami! Ale kochani, bądziki dzisiaj, no to ja już wiem, kto będzie bądziki drapał.
Ty też, bo ja będę, słuchaj, kupować bondy do, do tej grubej ryby.
Od, oddalimy. Ocie panie, no pięknie. No dwa razy pompony dzisiaj. Ale to zobaczcie, na razie druga, druga wygrana w tej paczce.
Druga wygrana. Druga wygrana.
Sześć dyszek i jakie tu kontrolne.
Zaraz sprawdzimy, sprawdzimy, jakie tu są kontrolne.
Sprawdzamy, misia. Ale dzisiaj trafiłaś chyba z drugiej mani, tam bliżej tych,
Ale...
tych kwot.
O, mamy.
Już tu miałaś przy cytrynce trzecie, czyli B na trzydzieści, E na sześćdziesiąt.
E, E, E. E na sześćdziesiąt.
Okej.
Ale to... Dobra, trzymaj. To co?
No proszę, no proszę.
To teraz ósemka.
Kto wie, może tu jest wygrana obok, obok.
No to już znowu przybliżamy.
I sprawdzamy ósemeczkę.
No ósemeczkę. Ten mnożnik by się mógł pokazać.
O tak, o tak.
Na razie mamy samolot.
Póki co dwie wygrane.
Piesek. Korona. Świnka. Skuter.
Tak jak ja tu siedzę po lewej stronie, to tak jakby konewka był. <laughs> Ten skuter jak konewka.
Co?
Mówię konewka?
Gitara. Ananas. Kość. Widzisz, ja kontrolnych pilnuję.
No tak właśnie siedzę cicho, ale obserwuję. Mówię, no zobaczymy, czy walnie w te kontrolne.
Księżyc, parasol. To ty tylko tak potrafisz psuć zdrapkę.
Zobaczymy.
<laughs> Dzwonek.
Ojeju, psuć zdrapkę.
Radio.
Ja dawkuję emocje.
Tak, kontrolnymi.
<laughs>
Truskawka, rybka.
No ósemeczko, pokaż tego X-a.
Cytrynka. Pierścionek.
Pokaż tego X-a.
Tęcza. Wiśnie. Lupa. Kawunia. Muszę poprosić babcię, żeby mi zrobiła kawusi. Albo twojej trochę upiję. Kot.
Serduszko dla widzów naszych.
Serduszko, tak. Zegarek. Arbuz. Jabłuszko. Czapka. Jaskółka.
I drzewko.
I drzewko. No tu w ósemce jeszcze bonusik. Wow!
Trzecie pompony! Piątka! Zobaczcie, wygrana obok wygranej i kochani, pierwsza wygrana w bonusie.
Ja cię.
Ja nie mogę. Pięknie. No brawo, widać, że i w bonusach są poukrywane wygrane. Brawo, brawo.
No brawo.
I wygrana, zobaczcie, obok wygranej.
Siódemka, ósemka.
Jakbyśmy tak na premierę brali tak na sztuki i wzięli, zobaczcie, szóstkę, yy, przepraszam, siódemkę, ósemkę.
Po kolei.
No nie tu, nie tu, wyżej. O tu pewnie.
I tak jest. E, E.
E, E, kochani, potwierdzone, ale ty masz dzisiaj odcinek piękny. Jak ty jeszcze tutaj w dziesiątce, dajmy na to, trafisz tego X-a, to już będzie normalnie, na łopatkach będę leżał. Kładę się na dywan i leżę. Aż się miśka zakrztusiła.
Przepraszam. To teraz dziewiątka.
No to...
Jeszcze strzał w dziesiątkę i...
Tak jest, tak jest.
Mogę?
Możesz, kochani, a z dziewiątką, a z dziewiątką, no to lewy gra. Zobaczymy, co tutaj, kochani, może jakaś seria idzie, może najlepsze zdrapki w tych pierwszych, w tym drugim odcinku. O, w tym drugim odcinku.
Tak. W tej drugiej piątce.
Pierwszej tak.
No to co? Szukamy. Ty znowu mi przybli... ten?
No coś tam się...
No, po co mnie tutaj się wtrącasz? Nie wtrącaj mnie się.
Jezu, jaka ona dzisiaj ostra.
No. Cicho, cicho.
No tam, co tam?
Szukamy mnożników teraz.
Szukaj, szukaj. Bierz go.
Korale. Jaskółka. Rybka. Cytryna. Jabłuszko.
No oby.
Kot.
Obyś tu ustrzeliła ten mnożnik. Normalnie, no.
Gwiazdka.
Kładę się na dywan i leżę.
Serduszko.
Za chwilę.
Zafirka. Księżyc.
Mhm.
Dobra. Cóż dalej? Kluczyk. Samolot. Bank. Banany. Gitara. Pik. Radio. Skuter.
Ale ci zrobię miniaturkę na YouTubie.
Co?
Trzy razy pompony. A może i czwarte będą zaraz. <laughs> No tutaj każdy X to da ci czwarte już.
Truskawka. No tak.
<laughs> Ale sztos odcinek.
Świat lub pierścionek. Czapka. Wisienki. Kawa.
To może premierę ustawimy. Na siódmą rano z kawą.
Winogronko.
<laughs>
Pióro. Wstaniesz? Kość, a ty do pracy idziesz, cwaniaku. Mi będziesz kazał wstać.
Misia.
I portfel. I co w bonusie? No teraz wiemy, że już... Mm.
Może i być tu.
Statek!
Statek! No dobra, w dziewiątce.
No dobra. Dziewiątka.
Misiu, kontrolne są po tej stronie. Miśka się uczy.
B J, ale chociaż ich nie zdrapuję w trakcie drapania zdrapki.
No wiesz, już nie wypominaj mi.
Słuchajcie, no i co? Będzie strzał w dziesiątkę?
Dawać tego mnożnika. Czwarte pompony, ale odcinek by był.
Dobra.
Tego ci życzę.
To szukamy siódemeczki i mnożnika. Skuter. Zafirka.
Nasza Zafircia.
Samolot. Świat. Świnka. Cóż dalej? Banany. Pierścionek. Jaskółka. Truskawka. Cytrynka. Gruszka. Czapka. Księżyc. Pik. Winogrono. Korona. Bank. Tęcza.
Niech wybrzmi jeszcze, niech wybrzmi.
Dzwoneczek. Gwiazdka. Kot. Serduszko. Parasol. Ananas. Jabłuszko. Zegarek. Kość. Drzewko. Korale.
I gitara!
I gitara. No dobra, jeszcze bonusik, jeszcze bonusik.
Co, co w dziesiątej w bonusie? Słońce, kochani, ale i tak ci gratuluję pięknego odcinka.
Słoneczko. Dobra. N G, N G, różne, różne, podsumowanie.
Miśki, miśki, zobaczcie. Miśki, miśki, patrzcie, jak to wychodzi, jak to się układa. Dziesiątka pusta, w dziewiąteczce też nic się nie zadziało.
Pusta. Pusto.
Tutaj w ósemeczce bonusik.
sześćdziesiąt złotych.
W bądziku
sześćdziesiąt złotych.
była siódemka.
Kochani, i szóstka. Miśka zaczynała od szóstki pusto.
Pusto. No i y, mój lewy
Twój lewy jednak dzisiaj prawy i trafiony za sześćdziesiąt.
siedemdziesiąt.
Przepraszam.
Misiek.
Mi te sześćdziesiątki w głowie dzisiaj.
siedemdziesiąt.
siedemdziesiąt. No a paczka idzie tak, że u mnie była tylko dwójka wygrana. Kochani, u mnie była tylko dwójka, czyli na razie mamy zwrotu sto pięćdziesiąt złotych, kochani.
pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt złotych. Póki co, jutro kolejne odcineczki.
Z kolejną y, zdrapką z numerem siedem.
No, Miśka. Miały być cztery razy pompony.
Ale...
To dla ciebie dzisiaj czte-, czwarte pompony.
A, dziękuję.
Ale się pobrudziły, zobacz od tych.
Słuchajcie, ja... Mężuś, mężuś chciał Paradiso dokładać.
Zaraz idę je prać.
Nie, ja będę dokładała bondy, różne zdrapki.
Dobra.
Co ty na to?
Będziemy, będziemy, biorę to w ciemno.
No widzisz?
Biorę to w ciemno.
Słuchaj się, żonusi.
Tyle dzisiaj tych okruchów i pomponów, że zobaczcie, trzeba je wy-, wyczyścić teraz.
Trochę tak.
Kochani, piękny odcinek. Gratuluję, Kinia. Super wynik.
Dziękuję. Dziękuję, do kawusi na krzyżówkę zasłużyłam.
To ty dzisiaj miałaś, czekaj, sto dwadzieścia, sto dziewięćdziesiąt złotych dzisiaj.
Tak.
Ale sztos, ale sztos.
Ale pomysł z tym lewym, co?
Pomysł. I fajnie, jednak z paczką, bo wiecie, no jednak te zwroty będą gwarantowane.
Gwarantowane są. A może trafimy perełkę?
A może trafimy, nie przejdziemy obok niej, tak jak koło tej pięćsetki z Deluxa.
Tak, perełkę chcemy.
Kochani, kochani, za tą, za tą Giga siedem może też jakąś paczkę kupimy potem na odcineczki.
Perełkę. Ale za dychę? Czy za dwadzieścia?
No, za jakieś dyszki.
Za dwadzieścia.
Za dwadzieścia?
No, to będą...
Może krzyżówki byśmy odczarowali za dwadzieścia.
Oj, oj.
Co wy na to? Ile odcinków?
Ona nas nie lubi.
Ale wiesz, jakby sypnęła? Czy Megalinię? Dajcie w komentarzu znać, jaką zdrapkę byście wykupili. Całą paczunię.
Tak jest.
Czy za dychę, czy za dwadzieścia, a my, a my poczytamy.
A ja pomyślę, poszukam jakichś bądzików.
Tak jest, Miśka.
Na kolejny odcinek, bo y, łuki drapie. Łuki drapie, trzymam za ciebie kciuki.
Trzeci odcinek z Łukim.
Tak.
Buziaczki!
Buziaki! Pa, pa!
Pozdrawiamy, pa pa!